Zaczynamy od takiej bardzo krótkiej powtórki tego, o czym była mowa wcześniej. W ramach pierwszej edycji zobaczyliśmy sobie, mówiliśmy o powstaniu świata. I zawsze był ten wątek z jednej strony biblijny, z drugiej strony naukowy, a trzeci, mówiąc mądrze, komparatystyczny, tak? Czyli próba zobaczenia, jakie są relacje pomiędzy tą prawdą wynikającą ze Słowa Bożego, a tym, co współczesne nauki nam mówią na dany temat. No i tutaj na tej pierwszej konferencji szczegółowo analizowaliśmy ten pierwszy fragment z Księgi Rodzaju, to jest od wersetu pierwszego, rozdziału pierwszego, aż do drugiego rozdziału, wersetu 4a, czyli cały fragment o stworzeniu świata. I tam wnioski były cztery podstawowe, takie o charakterze teologicznym. Przede wszystkim, że Bóg jest Stwórcą, tak? Wszechmocnym, który sam stwarza wszystko z niczego. Drugi to to, że człowiek jest najdoskonalszym ze wszystkich stworzeń. Ma on w sobie coś z Boga. Późniejsi teologowie i filozofowie wykoncypowali, że tu chodzi o ten obraz i podobieństwo można interpretować jako rozum i wolną wolę. A to już jest późniejsza interpretacja. Bóg stwarza tylko dobre rzeczy. Tam wielokrotnie się pojawia, a to, co stworzył, było dobre, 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 a na koniec nawet bardzo dobre. Zło nie może pochodzić od Boga. No i człowiek stworzony przez Boga powinien za to dzieło stworzenia dziękować. No i po to jest ten dzień siódmy, żeby być z Bogiem. Jeżeli chodzi o powstanie świata w kontekście naukowym, to zauważyliśmy, że de facto o powstaniu świata nauka niewiele mówi, raczej mówi o jego zmienności. Tak? Czyli mamy całą ewolucję kosmologiczną i tutaj to są pytania o charakterze fizycznym i chemicznym. Mamy też ewolucję biologiczną i ewolucję społeczną. Tutaj z badań historycznych, archeologicznych, jeszcze innych, tak? Czyli nauki przedstawiają nam świat nie stały, tylko cały czas świat, który się zmienia. A z drugiej strony niektórzy myślą, też mówią to głośno, że Bóg jednorazowym aktem stwórczym stworzył wszystko w wersji już gotowej i zamkniętej, tak? No i to się nijak ma do tego obrazu ewolucyjnego, tak? Że świat jest jednak zmienny. Czyli nauki mówią o zmienności, niektóre interpretacje takie fundamentalistyczne, o których jeszcze dzisiaj trochę powiemy, mówią o świecie jako stworzonym tam ileś tysięcy lat temu i niezmiennym. Tak i to się trochę gryzie z sobą. No i tutaj odpowiedź na pytanie, jak z tego impasu wyjść, dał już święty Augustyn bardzo dawno temu, z 1600 czy 1700 lat temu. Mówił coś takiego, że za każdym razem, gdy pojawia się sprzeczność pomiędzy dosłownym rozumieniem tekstu biblijnego a dobrze ustaloną prawdą rozumową, trzeba odwołać się do interpretacji metaforycznej, zakładając, że właśnie taką interpretację miał na myśli autor danego fragmentu Biblii. Jeżeli autorem zarówno Biblii, jak i Księgi Przyrody, czyli świata, jest ten sam Bóg, no to pomiędzy tymi dwoma narracjami nie może być sprzeczności i to już zostało zauważone wiele setek lat temu. Warto o tym pamiętać. Bardzo ważna rzecz, o której wiele osób niestety do dnia dzisiejszego zapomina. W ramach drugiej konferencji troszeczkę pochyliliśmy się nad problemem powstania człowieka. To jest ten drugi opis stworzenia. On jest, jak się go czyta literalnie, no, niezgodny z tym pierwszym, tak, z pierwszego rozdziału. Tutaj mamy człowieka, który powstaje na początku, tam mamy człowieka, który powstaje na końcu. Tutaj jakby materiałem z prochu jest człowiek, a tam wszystko zaczyna się od rozdzielenia wód, więc Duch Boży unosił się nad wodami, więc to tak nie za bardzo gra. Tutaj jest stworzenie w jeden dzień, tam jest stworzenie w 6 dni plus jeden dzień odpoczynku, więc to też nam od razu sugeruje, że takie literalne odczytywanie tych fragmentów nie jest sensowne. Ale co najważniejsze, to jest takie przesłanie teologiczne, tak? Czyli co Bóg chce poprzez te fragmenty słowa swojego powiedzieć. No i tutaj pierwsza rzecz, którą sobie wtedy wyciągnęliśmy z tego fragmentu biblijnego, jest taka, że człowiek otrzymał życie jako dar. Jest to dar pochodzący od Boga i Bóg obdarowuje hojnie człowieka, czyli przyroda i nieożywiona, i ożywiona są do jego dyspozycji. Do tego Bóg chce być w przyjaźni z człowiekiem. No i po to jest ten raj w ziemi Eden. Czyli nie Eden jest rajem, tylko tam jest taki ogród w jakiejś tam ziemi bliżej nieokreślonej. Ale tak naprawdę bardziej chodzi nie o miejsce, tylko o poziom relacji, zażyłości między Bogiem i człowiekiem. No i czwarta rzecz, że Bóg nie chce, aby człowiek doświadczał samotności. I tu jest ten isz isza, czy man, woman, tak? Są bardzo podobne. To mówi o równej godności, o jedności, tak?
kobiety i mężczyzny. To jest bardzo też mocny tekst, który mówi o równej godności, jedności. Tak to widać w nazwach także staropolskich, tak? To był mąż i mężyna, tak? I to jakby oddawało istotę, po angielsku też to widać. Ok. Jeżeli chodzi o kontekst naukowy, to zadaliśmy sobie takie pytanie, czy w każdym teoretycznie możliwym wszechświecie mogą pojawić się białkowe formy życia, czyli między innymi człowiek. No i okazało się, że nie w każdym, tylko człowiek może się pojawić we wszechświecie, tak zwanym wszechświecie antropicznym, a wszechświat antropiczny to jest taki, w ramach którego w wyniku ewolucji powstają takie warunki, że życie może się tam rozwijać, czyli na przykład, że są tam temperatury od 0 do 100 stopni, że możliwe jest, żeby powstał węgiel i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli nie każdy byle jaki wszechświat z całej puli możliwości, bo wiecie Państwo, że tych teoretycznie możliwych wszechświatów mówi się, że jest tam nieskończenie wiele, to jest to tylko malutki podzbiór tych wszechświatów antropicznych. Czyli jeżeli chodzi o kontekst kosmologiczny, to on jest ważny, tak? Bo nie w każdym wszechświecie życie może się pojawić i ewoluować. Też mówiliśmy trochę o biologii. Na ten temat się nie będę wypowiadał za wiele, bo się mało na tym znam, ale to, co usłyszeliśmy, to, że ewolucja hominidów rozpoczęła się około 7 miliarda lat temu od wspólnego przodka naszego i współczesnych szympansów. Żaden gatunek żyjący nie pochodzi od współcześnie żyjącego innego gatunku, czyli nie pochodzimy od małpy, tak? Jak to się czasami mówi, tylko od wspólnego, mamy wspólnego przodka. Jeżeli chodzi o tą syntezę, to ja też tutaj jednego z polskich filozofów przyrody pozwolę sobie przytoczyć, czyli księdza profesora Tadeusza Pabjana. I on w swojej książce Anatomia konfliktu mówi coś takiego. Biblia nie jest podręcznikiem do kosmologii, fizyki czy biologii, ale księgą zawierającą objawione przez Boga prawdy teologiczne. Oznacza to, że biblijny opis stworzenia z Księgi Rodzaju nie mówi, w jaki konkretnie sposób Bóg powołał do istnienia cały wszechświat, ani przy pomocy jakiego mechanizmu umieścił w tym wszechświecie człowieka. Ale o tym, że wszystko, co istnieje, istnieje dzięki wolnej decyzji Stwórcy. Czyli warto cały czas o tym pamiętać. Niektórzy o tym pamiętają, niektórzy nie, że Biblia, jak mawiał Galileusz, nie jest podręcznikiem, z którego się dowiemy, jak się niebo kręci, tylko jest takim podręcznikiem, z którego się dowiemy, jak do nieba się dostać. Tak? Więc to jest taka różnica. Jeżeli chodzi o tą trzecią edycję, Tutaj mówiliśmy o relacjach pomiędzy historią zbawienia a tak zwaną historią naturalną. I te etapy historii zbawienia, one się układają w taki ciąg wydarzeń. Wszystko zaczyna się od stworzenia, które analizowaliśmy wcześniej w pierwszej i drugiej edycji. Później jest problem grzechu się pojawia i tutaj zrobiliśmy sobie taką krótką egzegezę Księgi Rodzaju, rozdział 3. Warto cały czas też pamiętać, że jest to tak zwana historia etiologiczna. Tak? Co to znaczy? Że jest to próba wyjaśnienia obecnego stanu człowieka na bazie wydarzeń z jakiejś tam odległej, nieokreślonej specjalnie przeszłości. Tak to w tej chwili się interpretuje. Pierwsza obietnica zbawienia już w Księdze Rodzaju się pojawia. Dalej mamy historię mężów zaufania Bożego, Abraham, Mojżesz, Jozue, sędziowie. Później mamy czas królów, Saul, Dawid, Salomon, którzy mieli być tymi, którzy byli takim punktem odniesienia w królestwie. I później cały upadek tego, że tak powiem, projektu. No tak naprawdę tutaj coraz więcej było takiego kombinowania po ludzku, tak, a coraz mniej odnoszenia się do tego, co Bóg ma do powiedzenia na dany temat, więc to się mogło skończyć tylko taką równią pochyłą i skończyło się właśnie niewolą babilońską. Później byli prorocy i tutaj pojawia się idea, którzy zapowiadają reszta Izraela, tak? Tylko reszta zostanie zbawiona, czyli jakaś tam część tego Izraela ocaleje, tak? No i tutaj wkracza, że tak powiem, w tym momencie ten zapowiadany Mesjasz Jezus z Nazaretu, który właśnie ocala tę resztę, czyli de facto wszystkich, którzy mu zaufali. Tak? Tam nie ma, że ktoś nie może doświadczyć tego, co Jezus chce przyjąć, przynieść czy ofiarować, ale praktycznie każdy. No i później mamy historię wprowadzenia w życie nakazu misyjnego, czyli początek Kościoła. No i ten punkt 9 jest tylko zapowiadany, jeszcze go nie doświadczyliśmy, tak? Czyli ponowne przyjście Jezusa i, jak to niektórzy mówią, koniec świata. Okej. I to była taka, to jest tak naprawdę przegląd przez całe Pismo Święte, tak? Od Księgi Rodzaju aż do Apokalipsy Świętego Jana, czyli mamy całą panoramę.
możliwości. Jeżeli chodzi o historię naturalną, to tutaj znowu mówiliśmy o ewolucjonizmie, czyli o pewnych zmianach. W historii zbawienia też widzimy, że to nie jest coś stałego. Raz dane, koniec, nic się więcej nie dzieje. Tam też się dużo dzieje i zmienia. I tutaj tak samo, tak, ewolucjonizm, tak, jest taką standardową odpowiedź na pytanie o historię naturalną świata, tak? Pogląd naukowy, który mówi o ciągłej zmienności świata fizycznego, chemicznego, biologicznego, kulturowego, społecznego itd., co potwierdzają kosmologiczna historia wszechświata, biologiczna historia życia na Ziemi, to wszystko, co z tej Ziemi mądrzy ludzie swoimi łopatkami i pędzelkami podkopywali i zobaczyli, że kiedyś było inaczej, a nie tak samo jak teraz, czyli coś się zmienia. No i to jest to, o czym już wspominałem, tak, że ta biblijna historia zbawienia, zwłaszcza to, co zostało zapoczątkowane i opisane w pierwszych 11 rozdziałach Księgi Rodzaju, to taka historia etiologiczna, tak, czyli próba wyjaśnienia obecnego stanu człowieka na bazie wydarzeń z bliżej nieokreślonej przeszłości. I to jest istotna rzecz, to jest takie główne przesłanie tej Konstytucji Dei Verbum Soboru Watykańskiego II, która mówi mniej więcej coś takiego, że Pismo Święte przekazuje prawdy dotyczące naszego zbawienia, czyli historię zbawienia, a nie prawdy nauk przyrodniczych, czyli historię naturalną. Tak? Czyli jeżeli ktoś próbuje odczytywać w Biblii, czy szukać jakichś wskazówek dotyczących nauk ścisłych czy empirycznych, no to jest w wielorakim błędzie, tak? Także nie idzie po linii nauczania Soboru Watykańskiego II, tak? I takim najsensowniejszym pogodzeniem tych dwóch tradycji, czyli z jednej strony ewolucjonistycznych, drugiej kreacjonistycznych, jest ewolucjonizm teistyczny czy kreacjonizm ewolucyjny. Na jedno wychodzi dwie nazwy tego samego stanowiska, które mówią, że życie powstało i rozwinęło się na drodze ewolucyjnej, a ewolucja jest Bożym sposobem stwarzania. Bóg mógł stworzyć świat tak, jak zechciał, więc i mógł się posłużyć różnymi mechanizmami zawartymi w prawach naukowych, które sam zresztą stworzył, tak? Więc jeżeli by chciał je łamać, to byłby takim dziwnym Bogiem, tak? Raz stwarza prawa, a później sam je łamie, więc to takie byłoby dziwaczne. Się mówi o Bogu raczej, że jest konsekwentny, tak? Czyli że jak raz coś postanowi, to tak jest. Ok. I teraz mamy tą czwartą edycję i od razu sobie płynnie przejdziemy do czwartej edycji, czyli teraz sobie spróbujemy powiedzieć o biblijnym potopie. To jest oczywiście, jak wszyscy wiedzą, opisane w Księdze Rodzaju, w rozdziale od 6 do 9. Później sobie spojrzymy w takiej szybkiej perspektywie na zjawisko potopu, takiego globalnego z perspektywy nauki, czy to jest w ogóle możliwe i czy coś takiego miało miejsce, czy faktycznie było, jak tutaj ci kreacjoniści fundamentalistyczni rekonstruują, budując różnego typu arki, żeby pokazać, że tam mogło się zmieścić trochę zwierząt, ale gdybyśmy tam 7 par słoni wrzucili, to już by nam dużo miejsca zajęło, ale o tym za chwilkę. No i później troszeczkę o sporze kreacjonizm-ewolucjonizm na przykładzie biblijnego potopu, bo on jest bardzo ważny dla kreacjonistów fundamentalistycznych i kreacjonistów naukowych, bo przy jego pomocy mogą coś wyjaśnić. Tak? Na przykład to, że w różnych warstwach Ziemi odnajdujemy różne skamieniałości, coś takiego, różne zwierzęta. Jeżeli Bóg stworzył wszystkie naraz, to one powinny być w jednej warstwie, tak? A nie, że jedne są niżej, drugie wyżej i tak dalej. I oni twierdzą, że był potop i to wszystko poprzewracał tak, że się tak po prostu ładnie ułożyło. Że można z tego nawet ewolucjonizm potwierdzić. Ok. Dobrze. Czyli przechodzimy od razu płynnie do biblijnego potopu.